Witam Państwa bardzo serdecznie. W tym roku w Miejskim Ośrodku Sztuki obchodzimy dwa piękne jubileusze. Jeden z nich to czterdziestopięciolecie dyskusyjnego klubu filmowego Megaron, a dzisiaj chcemy zaznaczyć trzydziestolecie działalności Galerii B W A. Witam bardzo serdecznie pana Jana Świrepo, wicewojewodę lubuskiego, pana Romana Bukartyka, Stefana Sejwę oraz pana Jerzego Antczaka. Witam Bogusława Bukowskiego, dyrektora Biura Obsługi Inwestora Urzędu Miasta. Witam bardzo serdecznie dyrektorów instytucji kultury, artystów Gorzowa oraz naszych gości, artystów z Zielonej Góry. Witam gorąco. Szczególnie ciepło witam pana Edwarda Korbana i pana Jerzego Gąsiorka. A teraz zapraszam o kilka słów kuratora obecnego. Bardzo proszę, panie Gustawie.
Dzień dobry Państwu. Na pewno jestem zainfekowany wirusem sztuki, ale to chyba nie jest zły wirus. Muszę się podzielić z Państwem na początek taką refleksją. Kiedy trzydzieści lat temu przyszedłem pierwszy raz jako świeżo upieczony maturzysta, przygotowując się do studiów na Akademii Sztuk Pięknych, na mnie powiało Europą, było to coś niesamowitego. Wspomniane studio plastyki polskiej. Te nazwiska, które oglądaliśmy my, młodzi ludzie, w albumach, tutaj mogliśmy zobaczyć na żywo.
Państwa, którzy chcieliby zabrać głos, bardzo serdecznie zapraszam. Pan Jan Świrepo, wicewojewoda lubuski, bardzo proszę.
Pani dyrektor, szanowni miłośnicy sztuki. B W A przez te trzydzieści lat stała się stałym elementem kulturalnego Gorzowa. Ja z zażenowaniem muszę się przyznać, że w ostatnich latach trochę opuściłem bywanie i dlatego przepraszam, ale i przyrzekam, że już w następnych będę uczestniczył tak jak pilny uczeń. Pani dyrektor, życzę Pani następnych lat twórczego działania, akurat w tych rzeczach, które są może niewidoczne, nie dają żadnych produktów, ale pozwalają nam być lepszymi. Dziękujemy za wszelkie wystawy, i te malarskie, plastyczne, i, i, i fotograficzne. Dlatego chciałbym Pani wręczyć skromny bukiecik kwiatków, a jednocześnie lekarstwo dla Pana kuratora. Proszę mu dawkować po małych ilościach. Na pewno pomoże mu. Dziękuję bardzo.
Kolego, trzymajcie.
Pani Lidia Przybyłowicz, dyrektor Wydziału Kultury Urzędu Miasta.
Dzień dobry Państwu. Występuję przed Państwem w imieniu prezydenta miasta, pana Tadeusza Jędrzejczaka i pani wiceprezydent złożonej niemocą Zofii Bednarz. Mimo że Państwo się niecierpliwicie, jednak list odczytam, ponieważ uważam, że jubileusze to jest sprawa podziękowania ludziom, którzy tworzyli fundamenty i którzy działają ze wszystkich swoich możliwych sił w najlepszy sposób możliwy. Pani Danuta Błaszczak, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sztuki w Gorzowie Wielkopolskim. Z okazji obchodów jubileuszu trzydziestolecia istnienia i działalności Galerii B W A, dawnego Biura Wystaw Artystycznych, składam Pani i wszystkim pracownikom serdeczne gratulacje i życzenia. Historia i dorobek Galerii B W A, prowadzącej swą działalność w ramach Miejskiego Ośrodka Sztuki od dwa tysiące pierwszego roku, wyrasta z wielu twórczych dokonań, a tym samym pracy i starań grupy ludzi, którzy w rozmaity sposób angażowali się w tworzenie tego miejsca. Życzymy więc Państwu i sobie, by takie pozostało. Z wyrazami szacunku Tadeusz Jędrzejczak.
Witam bardzo serdecznie. Jestem sama bez wspierających dłoni. W każdym razie jako reprezentująca jedną z wielu instytucji kultury w naszym mieście miałam przyjemność tutaj pracować przez bez mała pierwszą dekadę swojej obecności w Gorzowie, a zjawiłam się tutaj za przyczyną i sprawcą osoby, która jest obecna, pana Edwarda Korbana, który swego czasu również złożył mi ofertę pracy w tym mieście, także dziękuję bardzo. Natomiast bez wywodów ja na ten dzisiejszy jubileusz przygotowałam się w ten sposób, że bardzo serdecznie chciałam podziękować Jerzemu Gorsiorkowi, swojemu pierwszemu dyrektorowi, z którym współpracowałam. Następnie kontynuatorowi galerii, czyli Gustawowi. No i oczywiście szefowej całej instytucji, pani Danusi Błaszczyk. Natomiast w firmowym papierze Miejskiego Centrum Kultury z życzeniami, żeby to miejsce było dalej tak kultowe, tak Symboliczną, <laughs> taki symboliczny dyplom wręczam oczywiście szefowi Galerii B W A.
Żeby złożyć serdeczne gratulacje, bardzo szczere i, i głębokie, jak również życzenia dalszych wspaniałych osiągnięć w tym budynku.
Proszę Państwa, zapraszam Państwa na lampkę wina.